Aby stworzyć własny układ współrzędnych, należy z głównego menu wybrać Robot Settings, a następnie User Frames. W górnej części ekranu znajduje się przycisk pozwalający na stworzenie nowego układu współrzędnych. Po wpisaniu numeru układu, jaki chcemy stworzyć, oraz wciśnięciu Create User Frame powinien on pojawić się na liście. Wybierając układy z listy, na dole ekranu pojawi się okno edycji, na którym również będzie wyświetlone położenie wybranego układu użytkownika względem układu bazy robota. Położenie tego układu możemy zmienić, wpisując ręcznie wartości x, y, z i rotacji lub przez podanie współrzędnych trzech punktów: początku układu ORG, XX, czyli kierunku osi X, oraz XY, czyli punktu na wysokości płaszczyzny XY. Współrzędne te podajemy przez dojazd robotem do żądanych punktów i zapisanie ich odpowiednimi przyciskami Set lub też przez ręczne wpisanie wartości.